Tak jak obiecałam, w drugim filmie zajmiemy się sześcianem. Sześcian to taki prostopadłościan, którego każda ściana jest kwadratem, czyli ma 6 ścian w kształcie kwadratu. To taki prostopadłościan, który ma 12 krawędzi. 12 krawędzi i każda krawędź jest tej samej długości, tak? Czyli mamy 12 takich samych krawędzi. I narysujemy do zeszytu taki sześcian i najlepiej zaczynać od narysowania takiego prawdziwego kwadratu, jaki nam się spodoba, czy spełniający warunki zadania, czy po prostu przykładowy kwadrat, ale żeby on był prawdziwym kwadratem, tak? Czyli na przykład narysujmy sobie może o krawędzi może 4 cm. Na papierze w kratkę będzie łatwo to zrobić, więc po kratkach w zeszycie postępujemy. Może troszeczkę niżej. 4. Tutaj mam kąt prosty, bo mam kratki w zeszycie. Kolejne. I tutaj również. I łączymy. I mamy kwadrat, tak? Czyli mamy już gotową jedną ścianę, tą na przykład z literką S, tak? Mamy 4 wierzchołki. To brakuje nam jest jeszcze 4 wierzchołków. I tutaj, tak jak poprzednio, wygodniej jest liczyć sobie po kratkach. Można zrobić sobie 3 kratki w bok i 3 do góry. I znowu startujemy stąd. 3 kratki w bok, w prawo i 3 do góry. 3 kratki w prawo i 3 do góry. I z tego wierzchołka 3 i do góry 3. I mamy kolejne 4 wierzchołki, czyli razem komplet 8. I krawędzie dorysowujemy. Jedna, druga, trzecia i tutaj jeszcze dwie. I teraz zostały nam 3 krawędzie, te ostatnie. I te narysuję linią przerywaną, bo tych krawędzi nie widzimy, jeśli patrzymy w ten sposób na sześcian, tak? Trzech krawędzi po prostu nie sposób zobaczyć, mimo że one tam są. I teraz tak, na tym rysunku, wiadomo, jest to rysunek tej figury.
Niektóre krawędzie nam się wydają, że są krótsze, prawda? Ta, ta, ta i ta, a pozostałe rzeczywiście po 4 cm mają. Ale to nie oznacza, że one nie są wszystkie takie same, tak? Tutaj na modelu widać, że wszystkie krawędzie, tu wszędzie jest kwadrat, więc nie ma mowy, żeby coś się zadziało. Zaznaczamy tak jak poprzednio wierzchołki i krawędzie. Zaznaczyłam wierzchołki i krawędzie poprawiłam kolorem, żeby był rysunek bardziej taki przyjazny dla oka. I wypisałam, że sześcian ma 6 ścian, każda jest kwadratem przystającym, 8 wierzchołków i 12 krawędzi. 12 krawędzi o równej długości. I krawędzie sześcianu przeważnie zaznacza się literką A. Tak? Dobrze jest zaznaczyć tą literkę A w trzech miejscach, tak? Przy podstawie, że mamy kwadrat i jeszcze na tych pionowych, żeby każda krawędź na rysunku z poziomych, ze skośnych tych i z pionowych była oznaczona literką A. Wtedy bez żadnych wątpliwości będziemy stwierdzać, tak, to jest sześcian, bo tutaj każda krawędź inna jest oznaczona tą samą literką, tak? I teraz zapiszemy wyrażenie, w zasadzie jednomian, który będzie opisywał sumę krawędzi sześcianu. Będzie to wyrażenie 12a, tak? Gdzie a jest długością naszej krawędzi. Pamiętacie, rysowałam na 4 cm krawędź, więc możemy tu na rysunku sobie zapisać 4 cm i policzymy sumę krawędzi sześcianu. 12 razy 4 cm mamy 48 cm, tak? I suma krawędzi jest obliczona. Łatwiej tutaj się liczy, bo krawędź każda jest taka sama, więc szybciej niż w prostopadłościanie. A teraz spróbujemy narysować siatkę tej bryły. Narysuję tak, jak poprzednio to robiłam, po prostu odrysowując. I tych kwadracików w tej siatce będzie oczywiście 6 i mamy 1. I narysuję tym samym sposobem, co poprzednio, czyli ściany boczne ułożę obok siebie, jedna, druga, teraz trzecia.
Trzecia i czwarta, ostatnia. No i jeszcze podstawy. Tak, mogę sobie tą podstawę na przykład tutaj umieścić. Chociaż ta podstawa górna mogłaby być i tu, i tu, i tu, tak? W którymś z tych czterech miejsc. I podstawę dolną mogę tutaj narysować. No. I też mogłam ją umieścić tu, tu i tu. Osobiście moją ulubioną siatką sześcianu jest siatka, ja nazywam ją takie schodki, tak? Czyli mamy jeden kwadracik, obok jest drugi i teraz robimy schody. No. I jeszcze tutaj. Patrzę, że mi się chyba tutaj nie zmieści. Tu i tu wyjdę. To na dole mi się zmieści. Zrobię tutaj niżej. Tutaj akurat mi się zmieściło. Tak, to są siatki sześcianu. Tutaj zaprezentowałam Wam dwie takie siatki, ale takich siatek jest więcej i takie siatki sobie zobaczycie w zadaniu, już sprawdzam, w zadaniu na przykład siódmym zaprezentowano inne siatki na stronie 221. Czyli dzisiaj w zeszytach sobie zapiszecie, narysujecie dwa rysunki, prostopadłościanu, sześcianu, wypiszecie najważniejsze własności, czyli ile ścian, ile wierzchołków, ile krawędzi. Policzycie sumę długości krawędzi i taka będzie notatka na dzisiaj.